Tak.
Dzisiaj zabierzemy Was na wycieczkę po mieście przepełnionym wielkimi korporacjami, gangami i rywalizacją między nimi. A mowa tutaj o Night City, czyli Cyberpunk, Gangi Night City, nowa premiera od wydawnictwa Portal Games. Ja jestem Cyprian.
A ja Natalia.
Zostańcie, żeby dowiedzieć się więcej. Więc klasycznie zacznijmy od informacji pudełkowych. Natalia, oddaję Tobie głos.
<laughs> Oddajesz głos do studia, tak?
Oczywiście.
Teleexpress i te sprawy. Cyberpunk Gangi Night City jest to gra przeznaczona od jednego do czterech graczy. Tak, mamy tutaj również wariant solo. Dla graczy powyżej czternastego roku życia czas gry to około dziewięćdziesiąt do stu dwudziestu minut. I myślę, że zasadniczo jesteśmy w stanie zmieścić się w tym czasie pudełkowym, prawda?
No tak, a jeśli nam będzie za mało e, graczy tych czterech, no to mamy tutaj jeszcze dodatek rodziny i wyrzutki, który pozwoli nam e, rozłożyć piątego gracza oraz dołożyć tutaj kawałek e, do naszej planszy.
No dobrze, w takim razie powiedz mi proszę, czym jest Cyberpunk Gangi Night, Night City?
Cyberpunk Gangi Night City zabierze nas na miasta tytuł, na ulicę tytułowego miasta Night City i będziemy tutaj walczyć o kontrolę nad poszczególnymi terytoriami. Będziemy zaznaczać swoją obecność, będziemy mogli przejmować i tak jakby dominować w tych poszczególnych dzielnicach, mając korzyści z odpowiednich lokacji, które będą nam umożliwiały wykonywanie dodatkowych akcji w ramach kontroli nad naszymi członkami gangu. Dodatkowo w grze będziemy się mierzyć, walczyć, wywoływać strzelaniny, wykonywać zadania, które będą nas kierować poprzez tą rozgrywkę, bo tutaj w gangach Night City warunek końca gry zawsze będzie inny dla każdej rozgrywki. Jest tylko jeden stały warunek, dwadzieścia pięć punktów zwycięstwa i wtedy gra się zamyka. I jest to w pewnym sensie moim zdaniem zabezpieczenie, żeby tutaj karty scenariusza nie były zapętlane, a gra się nigdy nie kończyła.
No dobrze, ale jednym z autorów ty-, tej gry jest Eric Lang. Początkowo gra była porównywana do Ojca Chrzestnego. Czy słusznie?
Ja miałem okazję grać w Ojca Chrzestnego i w Rising Suna. Z, no i Ankha. Myślę, że w Cyberpunku znajdziemy troszeczkę wszystkiego po trochu. Nie jest to stuprocentowy Ojciec Chrzestny, bo jednak masa mechanik się różni, sposób prowadzenia rozgrywki jest zupełnie inny, nie mamy elementu licytacji, czy też um, tutaj obstawie- tutaj działania w ciemno bądź jakiegoś lekkiego blefu. Oczywiście mamy karty walki, które nie są jawne wobec naszych współgraczy i możemy tam schować jakiegoś asa w rękawie, jednak mm, nie ma tutaj właśnie tego elementu. Sama plansza moim zdaniem bardzo przypomina Ojca Chrzestnego, szczególnie lokacje, które możemy zajmować na danych dzielnicach. Bardzo mi przypominają tutaj motyw rodem z Ojca Chrzestnego. Również dominowanie w danej dzielnicy pozwala nam tutaj pozyskiwać więcej korzyści niż posiadanie tylko samej obecności. Ale myślę, że tak jak wcześniej wspomniałem, znajdziemy tu troszkę wszystkiego po troszku, bo i możemy znaleźć tutaj mm, efekty pozyskiwania punktów zwycięstwa od utraty bądź nieutraty naszych bohaterów, który moim zdaniem bardzo przypomina Rising Suna. Mamy też tutaj tor, który w trakcie wykonywania akcji będzie progresował i będziemy mieli pewne korzyści, ale też ryzyko. To mi trochę przypomina tor akcji w Ankhu, ten taki dodatkowy, gdzie wykonując kolejne akcje mogliśmy mieć bonus, ale jednocześnie mogliśmy wywołać konflikt, do którego nie chcieliśmy dopuścić w danym momencie. Tutaj to troszeczkę inaczej to wygląda, o czym oczywiście opowiemy pokrótce w późniejszym etapie. Jednak myślę, że tą grę trzeba rozpatrywać jako taki tytuł średniej ciężkości, mi się wydaje. Nie wiem, jakie jest twoje...
Tak, gra nie jest trudna, zasady są łatwe do wprowadzenia nawet dla osób, które nie grają dużo i mimo wszystko przynosi sporo frajdy.
No dobra, troszeczkę żeśmy powiedzieli, jak wygląda rozgrywka. Myślę, że to, najlep- to będzie dobry moment, żeby wam opowiedzieć skrót zasad i pokazać, jak grać w Gangi Night City. Rozgrywka w Cyberpunk Gangi Night City odbywa się w turach. Nie ma tutaj rund jako takich. Przyjmujemy kontrolę nad jednym z gangów e, tytułowego Night City i będziemy mieli do dyspozycji odpowiednie jednostki, którymi będziemy się posługiwać w trakcie naszej gry. I jest to jednostka typu solo, która pozwala nam również na wywoływanie konfliktów w poszczególnych dzielnicach. Mamy technika, który wraz ze swoim dronem wchodzi nam na planszę i pozwala również dodatkowo pozyskiwać okazje oraz edge runnerów. Oraz mamy netrunnera, który będzie nam pozwalał włamywać się do fortecy danych i pozyskiwać odpowiednie zasoby bądź nietypowe akcje. Każdy z kontrolowanych gangów posiada swoje unikatowe zdolności, które różnią się od innych. Wpływa to jednocześnie na styl rozgrywki, który przyjmiemy. Warto tu zwrócić uwagę na właśnie nasze zdolności, bo dodają one odpowiednie bonusy w niektórych sytuacjach. W turze gracza możemy wykonać dwie następujące akcje. Aktywację albo odzyskanie. Jeśli zdecydujemy się wykonać aktywację, to mamy jedną lub dwie akcje do wykonania z dostępnych znaczników na naszej karcie postaci. Pierwsza akcja to akcja typu solo. Pozwala ona nam przemieścić wszystkie jednostki typu solo i jest możliwa do wykonania tylko i wyłącznie, jeśli takowe jednostki są dostępne na planszy. Jednostka typu solo, wkraczając na daną dzielnicę, może, ale nie musi wywołać strzelaninę, co doprowadzi do walki, ale o walce wspomnę za sekundkę. Kolejną akcją, którą możemy wykonać, to akcja technika. Akcja technika pozwala nam pozyskać edge runnerów bądź okazję z dostępnych na rynku. Oczywiście, jeśli kontrolujemy tutaj punkt kluczowy z fixerem bądź interesu. W trakcie tej akcji technika możemy pozyskać tylko i wyłącznie jedną z dwóch kontrolowanych rzeczy, czyli albo edge runnera, albo okazję. Nigdy jedno i drugie jednocześnie. Oczywiście tak samo jak w przypadku akcji solo, musimy posiadać wyłożonego technika na planszy, żeby móc wykonać taką akcję. Kolejna akcja to włamanie do sieci. Jest ona powiązana bezpośrednio z naszym netrunnerem i będzie nam umożliwiała progres na odpowiednim torze włamania do sieci. Kiedy będziemy się włamywać do niej, oczywiście będziemy śledzeni przez NetWatcha i będziemy musieli rzucić kośćmi i sprawdzić, czy jednak nie wywołaliśmy zagrożenia, nie zostaliśmy wykryci, co będzie powodowało utratę przez nas jednostek. Ale progresowanie na tym torze wiąże się również z korzyściami. Kontrolowanie poszczególnych tutaj punktów kluczowych fortec danych będzie nam pozwalało pozyskiwać dodatkowe korzyści z wspomnianych włamań do sieci. Kolejna akcja to wybudowanie kryjówki. W chwili, kiedy wykonujemy tą akcję, ściągamy z naszej planszetki gracza znaczek kryjówki i umieszczamy w lokacji, w której mamy obecność naszego, naszej jednostki. Oczywiście opłacając ko- odpowiedni koszt wybudowania takiej oto kryjówki. Kolejna akcja to akcja ulepszenia. Ulepszenie pozwala nam pozyskać dodatkowe karty walki i wymienić je z tymi, które już posiadamy na ręku. Czyli musimy dobrać dwie karty, następnie jedną wybrać i odrzucić jedną z tych, które posiadamy jeszcze na ręku. Tak, żeby finalnie pozostały nam cztery karty, które będziemy wykorzystywać w trakcie walki. Ostatni żeton, który mamy na naszej planszetce, to dowolna akcja, czyli taki joker. Możemy wykonać dowolną z wcześniej wykonanych już akcji. Tak jak wspomniałem, akcje, które znajdują się na torze odzyskania, są niedostępne. Musimy w kolejnej naszej turze wykonać wcześniej wspomniane odzyskanie. Odzyskanie powoduje, że wszystkie akcje wracają nam z powrotem na górny tor. Następnie zyskujemy nagrody z jedną nagrodę z obecności w danej dzielnicy, chyba że dominujemy tam, wtedy pozyskujemy wszystkie. Oraz tam, gdzie posiadamy kryjówki, rekrutujemy jedną z wybranych jednostek z naszej rezerwy i umieszczamy na planszy. Dobrze, wspomniałem, że uzupełnię informacje odnośnie walki. W chwili, kiedy wroga jednostka typu solo znajduje się na, wkracza na terytorium, gdzie znajdują się nasze jednostki, dochodzi, możemy wywołać strzelaninę. W chwili, kiedy wywołujemy tą strzelaninę, każdy z graczy musi zagrać jedną z kart walki w ciemno, tak żeby inni gracze tego nie widzieli. Następnie dochodzi do odkrycia, czyli sprawdzamy, czy jakich użyliśmy kart do walki oraz czy tutaj ilość pistolecików zaznaczonych na karcie jest wyższa od przeciwnika. W przypadku, kiedy dochodzi do remisu, a inny efekt nie stanowi inaczej, żadna ze stron nie ponosi strat, po prostu postrzelaliśmy się ślepakami i nasza walka się zakończyła. W przypadku, kiedy jednak przegralibyśmy tą walkę bądź wygrali, to jedna ze stron traci jedną ze swoich jednostek, która znajduje się na danym terytorium. Oczywiście funkcjonuje tu zasada, chyba że karta stanowi inaczej. Edge runnerzy, których możemy pozyskać w ramach akcji technika, to dodatkowe jednostki, które trafiają do naszej rezerwy. Nakładamy naszą planszetkę, pobieramy jego kartę, zapoznajemy się tutaj z jego efektami i wprowadzamy go do gry w miejscu kryjów, naszej kryjówki. Co ważne, po pozyskaniu Edge Runnera nie uzupełniamy od razu karty, którą żeśmy zabrali, tylko zostawiamy to, to pole do wykonania wszystkich naszych akcji. Kolejną możliwością z akcji technika jest pozyskanie kart okazji. Karty okazji to jest wspomniany set collection oraz wiąże się on zawsze z jakimiś nagrodami.
Czym więcej będziemy posiadali kart danego typu, tym więcej będziemy mogli uzyskać korzyści z pozyskanych kart. W akcji Netrunnera, gdzie będziemy postępować w trakcie dokonywania włamu na torze, możemy rozpoznać trzy strefy. Czym będziemy schodzili niżej do kolejnych stref, tym zagrożenie będzie wzrastało, a wykrycie będzie nasze dużo łatwiejsze, co może skutkować negatywnymi efektami. Jeśli dojdziemy do dolnej części tutaj toru, automatycznie wracamy się na sam początek. Jak już wykonamy wszystkie nasze akcje, to możemy uzupełnić tor Edgerunnerów oraz okazji, jeśli takowe były pozyskiwane, oraz spróbować rozpatrzyć karty opowieści, na których będziemy posiadali efekty końca gry bądź kolejne etapy rozgrywki, które będą, którymi, którymi będą nam sterowały właśnie te karty.
No dobrze, jesteśmy już po skrócie zasad, więc może teraz przejdźmy do plusów i minusów, jakie widzimy w tej grze. Jakie są Twoje plusy?
Moim zdaniem na duży plus tutaj zasługuje to, że um, gra jest prosta zasadowo. Um, to, co mi się podobało, to, że jest tu ciasno. Um, w chwili, kiedy zaczynamy progresować w rozgrywce, czuć to, że każdy rozpościera swoje macki, obecność przeciwnika jest wszędzie, nigdy nie wiemy, co nas czeka, co on może wyciągnąć ze swojej ręki. Jednocześnie może on przyjmować taktykę, że on będzie raczej tracił jednostki. Tutaj znowu dochodzi taki element, że może nam nie zależeć, żeby walczyć z kimś, bo to mu przysporzy dodatkowych punktów, a co jednocześnie go popchnie na, na to, że tutaj mm, punktu zwycięstwa i domknie scenariusz i nie pozwoli zapoznać się z dalszą częścią kart opowieści, które nas tutaj prowadzą.
Punktu zwycięstwa.
Mm, a jakie jest twoje uczucie na przykład na temat kart opowieści? W sensie tego takiego zmiennego sposobu zakończenia rozgrywki?
Jest to coś całkowicie innego, jeżeli chodzi o gry Area Control. Zasadniczo nie grałam w Area Control, które miałyby scenariusz. Nie kojarzę.
Nie przychodzi mi taki do głowy, chociaż wiadomo, można by się tu doszukiwać Ankha, który miał zawsze jakiś tam preset zrobiony i układ odpowiedni planszy. Tu jednak jest tak, że my jesteśmy prowadzeni, że mamy jakieś efekty, które wpływają na naszą rozgrywkę i one się zmieniają co jakiś etap gry, więc możemy mieć cały czas jakiś twist zasadowy.
Bardzo często scenariusz jest podzielony na akty. Tych aktów z reguły jest około trzech, w zależności od scenariusza oczywiście. Są to akty oznaczone literą A bądź B i w zależności od tego, jak się potoczy nasza rozgrywka, będziemy Może nam się skończyć gra w różny sposób.
No tak, bo rozpoczynając opowieść, co myślę jest istotne, nie wiemy, co jest warunkiem zwycięstwa ko- końcowego. Wiadomo, mamy jasno określone, że gra się kończy w chwili, kiedy uzyskamy dwadzieścia pięć punktów na torze reputacji. I to jest taki stały, wynikający z zasad efekt. Chyba że oczywiście karta stanowi inaczej, bo tutaj scenariusz szkoleniowy jest, skraca ten czas, a żeby wprowadzić graczy w poszczególne, tak jakby gładko wprowadzić w to, jak będzie przebiegać ta rozgrywka.
Sam scenariusz szkoleniowy też jest bardzo przyjemny i nie było problemu z wejściem później w rozgrywkę, w dłuższy scenariusz.
Tak, bo scenariusz szkoleniowy nie ma żadnych twistów zasadowych, dopiero one się znajdują w kolejnych y, odsłonach. Nasze decyzje i to, jaką obejmiemy sobie strategię, mogą wpłynąć na to, jak gra będzie się zmieniała i ewoluowała i co będzie tym finalnym elementem, który nam pozwoli zamknąć i zakończyć opowieść i być tym wygranym bądź przegranym de facto.
Co jeszcze jest fajne? Fajne jest to, że plansza jest dwustronna i używacie strony w zależności od, ilo- od liczby graczy. Z jednej strony macie planszę dla graczy czterech i więcej, z drugiej strony od jednego do trzech. Czym one się różnią? Różnią się ilością punktów kluczowych, które są na planszy. Dzięki temu nawet przy mniejszej ilości graczy będziemy w pewnym momencie zmuszeni do tego, żeby, z, żeby doprowadzić do konfrontacji między graczami, ponieważ bez niektórych punktów kluczowych będziemy w stanie zrobić zdecydowanie mniej, bądź nie będziemy mogli wykonać takiej akcji, jaką sobie założyliśmy.
Jednak myślę, przynajmniej w moim odczuciu, że jest to gra stworzona do tego, żeby tutaj grać przynajmniej w te cztery osoby i wtedy czuje się to, mm, tą presję i takie osaczenie, że nie wiadomo, czy, czy na pewno z tej strony nadejdzie atak, czy z drugiej, czy jednak spodziewać się tutaj mm, uparcia się wszystkich graczy na ciebie i próbę, próbę tak stłamszenia e, twojej rozgrywki. Mi się na przykład bardzo podobało najmowanie edgerunnerów, czyli ta y, pozysk postaci, które znamy doskonale z fabuły gry, co oczywiście w moim odczuciu dodawało takiego klimatu i nawet pobudzało tą chęć, żeby wrócić do domu, zainstalować sobie mm, grę i próbować ją przejść jeszcze raz od początku.
Bądź po raz pierwszy, jak ktoś nie grał.
No, w moim przypadku było to ponowny, byłoby to ponowne przejście.
Więc to uważam na duży plus, tym bardziej, że ci edgerunnerzy zostają z nami na stałe i nie jest tak, że ich będziemy tracić, bądź nie będziemy w stanie ich pozyskać. Taki ten, to pozyskanie tych edgerunnerów też jest o tyle mm, fajne, że z jednej strony okej, mamy tą presję, że kto pierwszy, ten lepszy zgarnie lepszego, chociaż z drugiej strony oni rotują i każdy ma swoje plusy i minusy. Takie przynajmniej moje odczucie w temacie właśnie pozyskiwania ich.
Tak, jeżeli chodzi o tych edge runnerów, to y, pozysk ich, czy da, danego edge runnera będziemy chcieli wziąć do naszego gangu, czy nie, dużo też zależy od drogi, którą obierzemy i sposobu, w jaki będziemy chcieli grać. Bo tak jak na przykład w pewnym momencie ty poszedłeś w netrunnerów, no to brałeś bardziej edge runnerów właśnie pod nich.
No tak, bo edgerunnerzy dzielą się na kilka kategorii i wtedy my możemy wykonywać większą ilość akcji. Jeśli, znaczy większą ilość akcji, mamy po prostu więcej figurek do dyspozycji w ramach danej, danej wybranej przez nas akcji, co może wpływać na, tutaj na, na sposób rozgrywki. Dla mnie to był pewnego rodzaju test, czy jedna z mechanik w ogóle ma, ma jakiś sens. Mm,
Tym bardziej, że ci tak netrunnerzy i ich tor jest tak na uboczu.
tak, ale zauważyłem, że przy mojej taktyce fajnie to zaczynało działać.
Tak.
I jednak tutaj myślę, że różne aspekty gry mogą przysporzyć każdemu graczowi inny rodzaj frajdy. Czy to właśnie bicie się, czy jednak troszeczkę stanie na uboczu, czy może jednak byciu, być w ogniu walki i wszczynać konflikty na każdym możliwym kroku. Chociaż tutaj też karty scenariusza mogą nam w tym temacie przysporzyć dodatkowych jakichś niespodzianek.
Bądź e, sprawić, że e, w trakcie rozgrywki zmienimy swój kierunek.
No tak, chociaż to już może się w pewnym momencie okazać, że jest już za późno na to, żeby cokolwiek zmienić w naszej rozgrywce. No dobrze. Mm, posłodziliśmy, powiedzieliśmy, co nam się podoba, a co tak nie do końca zagrało.
Do czego mam ale? Ale mam do grubości kart walki, bo w sumie karty scenariusza już są ok. Nie są takie cienkie, ale jeżeli chodzi o karty, to są one bardzo cienkie, więc nasze od razu wylądowały w koszulkach, co by się za szybko nie zniszczyły, żebyśmy mogli się dłużej cieszyć tą grą. Co nam jeszcze nie zagrało?
U mnie troszeczkę miałem problemy z niektórymi niejasnościami a, i troszeczkę z tłumaczeniem niektórych kart. Tak nie do końca wydaje mi się, że, e, że, że tam wszystko zagrało. Mm, gdzieś tak jakby na niektórych wybranych kartach brakowałoby tam gdzieś drobnego przecinka, które by mogłoby troszeczkę odmienić sens danej, danej karty. Czy to jest duża ujma? Myślę, że nie, ze względu na to, że gra to jest, nie mogę tego nazwać grą imprezową, ale to jest właśnie taka gra, gdzie sobie siądziemy ze znajomymi i ponaparzamy się w Night City. Więc myślę, że takie drobne elementy są do, do zaakceptowania. No dobrze, poza podstawką my mieliśmy okazję też zapoznać się z rozszerzeniem rodziny i wyrzutki. Jest to, tak jak wcześniej wspomniałem, dodatek, który wprowadza nam możliwość zagrania na pięć osób. Nie mieliśmy okazji przetestować, jak wygląda tutaj rozgrywka na pięć osób. Spróbowaliśmy sobie na cztery. I niestety muszę tutaj powiedzieć, że po ten dodatek warto sięgnąć, jeśli naprawdę będziecie potrzebowali tego piątego gracza. Bo ja miałem takie odczucie, że przestało być tak przyjemnie ciasno.
Tak, bo przez to, że dokładamy dodatkową część mapy, te gangi nam się strasznie rozeszły. I część osób siedziała z jednej strony, część osób siedziała z drugiej strony i już nie było takiego tłoku na planszy.
Tak, no bo my tutaj akurat spróbowaliśmy sobie zagrać na oba gangi, które dochodzą nam tutaj w dodatku. One są też ciekawe, bo są asymetryczne, wprowadzają zmianę w ilości rozpatrywanych akcji na poszczególnych e, gangach. Mają też inne zasady rekrutacji, co uważam, że jest fajne i może urozmaicić samą rozgrywkę. Jednak czuję tutaj taką potrzebę czasami, żeby a jednak wy, wy, wyrzucić ten dodatkowy kawałek planszy i gdzieś tam przenieść sobie ten gang w środek tego Night City i pograć sobie mm, troszeczkę na takich własnych zasadach.
Na pięć osób, ale bez Borderlands.
Dokładnie. Sama, yy, więc sam dodatek myślę, że nikogo nie zawiedzie, bo tutaj to, co nam dokładają te dodatkowe gangi, to jest naprawdę bardzo fajne.
Tym bardziej, że ich mamy tam dwa, prawda?
Dwa, dwa gangi i one naprawdę są zupełnie inne, mają zupełnie inną mechanikę funkcjonowania niż te, które mamy dostępne w grze podstawowej. Co myślę, że właśnie Szczególnie jeśli będziemy czuli, że troszeczkę nam mało jakiegoś urozmaicenia, to będzie warto sięgnąć po ten e, dodatek, który urozmaici nam rozgrywkę, wręcz nawet w niektórych momentach ją utrudni.
No dobrze, teraz powiedz mi, czy ta gra zostanie w naszej kolekcji?
Zdecydowanie, bo ja uważam, że to jest bardzo fajny, można powiedzieć godny następca Ojca Chrzestnego, bo nie było, ja przynajmniej tak nie czułem, że mam jakiegoś area control na fajnym I P-ku, który godnie by tutaj zastąpił Ojca Chrzestnego, a to jest naprawdę kawał, e, kawał solidnego tytułu, który pozwoli nam też wprowadzić nowych graczy. Bo tutaj mimo wszystko możemy w bardzo prosty i szybki sposób pokazać komuś, jak się gra i jednocześnie nie zalać go toną informacji na temat zasad, jak grać w Gangi Night City, a jednak I P, jakby nie patrzeć, jest szeroko znane i lubiane, więc to zachęci na pewno, myślę, kolejnych graczy, żeby spróbować zagrać w jakieś nowe, nowoczesne gry planszowe. Myślę, że też warto, żebyśmy odpowiedzieli na pytanie, czy jeśli mamy Ojca Chrzestnego, to czy warto zakupić Cyberpunka?
Grałam w Ojca Chrzestnego, grałam w Cyberpunka i myślę, że tak, bo to zasadniczo są różne gry.
Tak. Też jestem tego samego zdania. To nie jest zupełnie Ojciec Chrzestny dwa zero. To jest inna gra,
Mamy inne y, akcje do wykonania.
inny mecha- dokładnie, inne mechaniki zastosowane. Gameplay się różni, mimo że plansza e, przypomina dobrze nam znany tytuł.
Też jest pionowa.
I ja myślę, że tak jak wcześniej wspomniałem, tu jest po troszku z każdego tytułu wcześniejszego, którym e, maczał palce Eric Lang, i sądzę, że nie zawiedziecie się.
A jeżeli lubicie jego pozycję, to tym bardziej.
Więc e, nie przedłużając, my bardzo dziękujemy wydawnictwu Portal Games za dostarczenie nam tytułu do recenzji, żebyśmy my mogli wam pokazać, jak wygląda rozgrywka, czym jest Cyberpunk, czym się różni, bądź czym przypomina poprzednie tytuły wspomnianego wcześniej autora. Co tu dużo mówić, subskrybujcie, lajkujcie, zostawiajcie nam komentarze, co możemy poprawić w naszych materiałach, chętnie o tym posłuchamy, poczytamy. Nawet te negatywne komentarze nie są nam straszne. Zawsze chętnie odniesiemy się do ewentualnych jakichś wątpliwości. Jeśli coś niejasne zostało z naszej strony wytłumaczone, też chętnie wyprostujemy to w komentarzach.
Także ze swojej strony bardzo Wam dziękujemy i widzimy się niedługo.
Do następnego.
Chcesz wiedzieć więcej o grach planszowych? Znajdź nas na Facebooku, YouTubie oraz na naszej stronie w w w kropka planszowenewsy kropka p l, bo z nami wiesz, co jest grane.